Siemanko, witam serdecznie. Witam ponownie w horrorze z Arkham. Dzisiaj wracamy do posiadłości pani profesor Tillinghast, gdzie prawdopodobnie będziemy mieli do odbycia ostateczne, decydujące starcie. Czy to z Czarną Kozą z lasu, czy to z Shub-Niggurathem, czy z jeszcze jakimś innym przeciwnikiem, innym, innym monstrum, czy panią profesor, która się w coś zamieniła, czy się zamieniła bądź odrodziła, bo jak wiemy, ponoć nie żyje. Aczkolwiek, no jej, że tak powiem, spuścizna wciąż tutaj jest z nami, z tym co cały ten kult, który ona tak naprawdę była przywódcą tego kultu. Ona to wszystko ciągnęła, tak naprawdę ta wiedźma cała, która, no wiedźmy, która porywała ludzi, prowadziła ich eksperymenty, jakieś dziwne rzeczy się działy, to wszystko było ona. Ona też nie została zabita przez ten kult tak znikąd, ponieważ to jakby można się domyślać, możemy się domyślać, że to była część jakiegoś większego rytuału. A więc wracamy tam do, tak naprawdę do startu, tam gdzie zaczynaliśmy, czyli właśnie do willi profesor Tillinghast. I wybieramy nasz zespół badaczy, który właśnie będzie szedł do walki. I wydaje mi się, że Zoe będzie tą osobą, która Będzie z nami atakować. Chciałem sprawdzić, co to jest za monofobia, czy jak to jest za trauma, ale chyba teraz nie będę w stanie. Więc trudno. Roland, jako że ma już dwa, dwa, dwie traumy, nie jest najlepszym wyborem na takie, wydaje mi się, trudne misje. Więc na pewno go nie będę brał. Wydaje mi się, że mogę wziąć Rexa, bo podpowiadam, ma mało życia. To jest problem, on ma mało życia. Ona, co, co ona może zrobić? O, to będzie fajne combo. Ona będzie miała perka, który sprawia, że możemy zaatakować. Nasze bronie, jak atakujemy, jak atakujemy, mogą zaatakować jakby dodatkowym bonusowym atakiem, czyli bonusowym efektem. Czyli możemy ogłuszać, oślepiać, bądź odpalić Wildcasta, co tak naprawdę jest czasami pożądane i nasza śpiewaczka ma mniejszą szansę na Wildcasta, ale wydaje mi się, że to, ten Wildcast, mniejsza szansa to jest na negatywnego Wildcasta. Tak, tak to rozumiałem, jak pamiętam, jak grałem wcześniej. Więc y, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zrobimy taki team, weźmiemy. W najgorszym wypadku mogę, y, przegram i po prostu będziemy mieli kolejną partyjkę. Ale jeszcze raz, czy ja na pewno dobrze wziąłem? Momencik. Tak, miała być ona i miała być śpiewaczka. Chodzimy do wyboru ekwipunku. I tutaj będą ważne rzeczy. Moment, moment. Zły, zły team jest. Zły team jest. Jeszcze raz. Zoe. Ta i ta. Ok. I teraz bierzemy Colty. Na pewno to nie podlega dyskusji. Shotgun. Ej, shotgun jest, ma atak za cztery akcje. Na pewno tak miało być? O, za trzy. Dobra, nie jest to bardzo ważne. Ona będzie czarować, tak czy siak. Ma czar leczący i ma czar do ofensywny. To się przyda. Zoe dostanie więcej do ataku dystansowego. Nie, ona będzie miała więcej do ataku dystansowego. Ta, no, najwyżej się wymienimy. Będzie miała więcej, bo Zoe będzie chodziła z tasak. Ona się na pewno tasak.
Coś tu jeszcze mogę wziąć. Weźmy każdemu broń jednoręczną. No jakąś przyda się na pewno. Mam jakieś inne bandaże? Nie mam. No to weźmiemy plugawe bandaże i wymienimy je na zwykłe. Żaden problem. Ta broń zaraz będzie zepsuta. Mo- myślę, że mogę ją wziąć i najwyżej najwyżej jej wymienimy. Nie, ona może mieć to. Będzie sobie strzelała, a na początku jak się popsuje, to będzie sobie czarowała. Ma to sens. Wydaje mi się, że jakieś bronie dystansowe też znajdziemy. Mamy bardzo dużo amunicji na ten moment. Jak widzicie, wszyscy mają, każdy ma po osiem naboi, to jest bardzo dużo, a jeszcze stało na dwadzieścia dwa naboje. Na pewno coś znajdziemy po drodze. Wiem, że mówię na pewno i to jest takie ryzykowne, że liczę na to, że coś znajdę, ale no, każda misja zaczynała się od tego, przynajmniej sprawiała tak, takie wrażenie, że zawsze brałem za wiele tych rzeczy. Więc yy, pójdziemy w ten, w ten, w ten tego builda. Nie brałem tych itemków, co dają mi pasywne bonusy. Wydaje mi się, że mogę teraz jedną ostatnią misję wziąć. Teraz tak. To mi daje lepszego heala. Się może przydać, zdecydowanie to się może przydać. Tak, damy to jej. Ona będzie nas czarowała i healowała. Będzie miała większego heala. To się na pewno może przydać. Nie mam zbyt wielu slotów, zostawiłem sobie wolnych. No w razie czego pozbędę się pistoletu, który zaraz się popsuje. Bandaże mam do wymiany, mam jeden wolny slot tak czy siak, więc yy, coś będzie można tutaj w razie czego wziąć. No i lecimy. Lecimy na misję. Długi, długi wstęp. Znowu trochę też pozmieniałem w ustawieniach. Mam nadzieję, że tym razem już w ogóle nie będzie żadnych problemów ze ścinkami. W pierwszym streamie pamiętam, że właśnie nie było żadnych problemów. Potem zacząłem trochę kombinować, trochę chciałem tu poprawić to wszystko i poszło w złą stronę. Zobaczymy, mam nadzieję, że dzisiaj już się uda tak finałowo przygotować.
Welcome home, my dear friends.
To think it all began when the professor invited me here. This mansion seems more sinister now. The Lord works in mysterious ways.
Krótkie sprowadzenie, po prostu witajmy w domu, witaj w domu. I Zoe, nasza główna postać tak naprawdę, którą wybraliśmy, więc fajnie, że ją wzięliśmy, bo już ciekawe jestem, czego jej nie wziął, czy tu też byłoby, tak się zaczynało to rozmowa. Czyli, że to wszystko sprawia, yy, każe mi myśleć, zastanawiać się, że no, dlaczego, dlaczego pani profesor ją zaprosiła na początku do swojej willi. No, no, zamówiła jedzenie, no tak z tego co pamiętam.
Pan działa w tajemniczym spo-, tajemniczy sposób.
Let's find Professor Tillinghast and stop her.
Musimy znaleźć profesor Tillinghast i ją powstrzymać. Z tego co pamiętam, to ona była martwa. Więc no...
Yes, please come and join me. Together we shall...
We should make sure we're prepared before we head into the house.
Tak, musimy się przygotować. No, możemy wejść wybijając okno. Znamy już te miejsce, znamy, wiemy co i jak. Mhm, sprawdźmy, rozejrzyjmy się znowu. Samochód, którym przyjechaliśmy, tak? To, nie tak. Fontanna, to jest jakaś notatka. Gdzie ty idziesz, Zoe? Ja no myślę, że będziemy, e, że, że będziemy wdzięczni za to, że możemy doświadczyć tego zaszczytu bycia jednymi z pierwszych, którzy będą widzieli e, kolejny etap ewolucji człowieka. Że dowiedliśmy, że jesteśmy tego, e, jesteśmy warci, tak? No dobra, rozejrzyjmy się tutaj. Wcześniej tutaj tyle tego nie było miejsca. No, a jak, jak mówiłem, naboje, kolejne naboje. Będziemy mieli naboi od groma. I bandaże, zwykłe bandaże. To jest bardzo ważne, że to są zwykłe bandaże. A to możemy tak na dobrą sprawę rozładować. Nie potrzebujemy aż tylu tutaj naboi, bo to zaraz się popsuje. Nie mam zamiaru marnować tego. Dobra. U mnie sama gra chodzi płynnie. Mam nadzieję, że na streamie też to płynnie wygląda. Kolejne lampki. Colt. Ajajaj, ono za cztery akcje. Ja czterech akcji nie chcę. Zanim wejdę, może coś się wydarzy, będę wiedział, że tu mogę wrócić po Colta. Na ławce mamy kawałek papieru, na którym jest coś napisane. Słowa trochę się rozmyły przez deszcz, ale czytamy. Mamy notatkę. Zdob- mamy znowu jakiś przepis. Zdobyłem jakiś achievement. Obstawiam, że to jest, jest achievement ponoć na Steamie w tej grze za znalezienie przepisów każdej misji, więc chyba udało mi się znaleźć. Klucz. I kolejne naboje do karabinu.
Karabin mi nie jest potrzebny. Zoe tasak nowy, to jest nowe, to jest nowe. Właśnie, Zoe ma większą szansę na krytyk, ale dobra, nieważne. Ta będzie czarować, strzelać. Ogarniemy sobie. Klucz mi jest potrzebny. Nie jest mi potrzebny kluczek. Idziemy, mm, idziemy dalej. Przechodzimy tutaj, robimy rekonesans. Epinefryna i kofeina też nam to nie jest potrzebne. Słyszymy, jak coś tu się rusza obok w piwnicy. Prawdopodobnie to były te małe kreatury z, zale- z okolic zalewiska. Tu mamy Winchestera. Ale no wiemy, że to nie, znaczy jest to mocna broń, ona bardzo mocno strzela, ale ona strzela raz na turę. A Colt strzela dwa razy na turę, w związku z tym, że możemy strzelić i dać Overwatcha, co jest mega świetne. Kolejna broń magi- magiczna. Teraz zastanawiam się, czy jej, mm, czy dać jej dwie bronie magiczne. Bo to jest, to może być... Trochę zaryzykuję, ale no jednak potencjał ofensywny jest też przydatny. Tu możemy wejść do środka, sprawdzę tu ten ogródeczek. No to chyba tu też coś może być ciekawego. A, nie jest tu nie ma w tym ogródku. Dobrze, tak więc lecimy do środka. Lecimy do domu, jak wiemy, spacją się biega. To mało logiczne, ale... Ale tak jest. Tak, wyczuwamy obecność czegoś przerażającego, ale czy chcemy tam wejść? Chcemy.
Not another one of those monsters!
Miło, że spotkaliśmy walkę przed wejściem.
Not just another one.
There you are at last. Yes, I am quite different from those ordinary.
Czy to jest Tillinghast, z tego co rozumiem?
I am her chosen, her nearest worshipper.
Ona jest wybrańcem.
Soon you will join me in her adulation. Soon you will understand her cosmic grandeur and Ea, Ea, Shub-Niggurath.
Nie będziemy razem śpiewać. Ponoć była inna niż inni ozdrowieńcy. Ale wydaje mi się, że ona nawet nie będzie w stanie podejść.
Tak mi się wydaje. Kurczę, i teraz mam ciekawostkę, czy to... Nie wiem, bo zauważyłem, że coś się tnie na streamie, tylko teraz to jest pytanie znowu, czy to się tnie przez moją wiwkę, czy to się tnie po prostu na streamie, co by było bardzo nieprzyjemne, dlatego dajcie mi sekundkę, ja tylko zerknę, na, podłączę się nie przez Wi-Fi, tylko zwyczajnie przez telefon, standardowo, jak to ostatnio, bo jednak chciałbym kolejny tytuł mieć, mieć bardziej dynamiczny i tam na pewno to będzie problematyczne, jak takie rzeczy się będą działy. No dobrze, pokażcie mi, jak to wygląda tutaj na telefonie. Na telefonie wygląda to, że to się trochę nie. Więc to dobry znak. Ja mogę tu coś zmienić w trakcie transmisji. Mogę. Tak. Spróbujmy w ten sposób. W najgorszym wypadku wrócę, znaczy wrócę, będę streamował w H D, nie Full H D. Nie chciałbym tego robić, jednak wolę tutaj dostarczać jak najwyższą jakość, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobrze. Chwilowo coś zmieniłem, widzę, że coś chodzi płynniej. Średnio. Dobra, trudno. W tej walce będziemy myśleli dalej. Tak, i tu od razu Overwatch. I ten Colt też ma fenomenalny zasięg. I cyk. No i dziesięć damage'a w pierwszej turze to jest dużo. No też mocno uderzy, przynajmniej że dycha przynajmniej siedem. Sporo. I tak. Pani psycholog ma opcję taką, że będzie oślepiać przeciwnika. Zostajmy osiem. I oślepione, bo mamy to większe szanse po prostu.
No tak. Jeden przeciwnik, nie ma co marnować w tym momencie tego Colta. I Wildcast. Kolejny damage. Dokładnie, ona jest dobra w te, te, te klocki. Ona jest dobra w te klocki, w te czary. Overwatch jak najbardziej mogę użyć Overwatcha. Jeżeli będzie chciała się ruszyć, to jeszcze otrzyma obrażenia. Zoe, jak jej ciachnie z tasaka, to pewnie nie będzie co, nie będzie co zbierać. Zmiana scenerii, więc coś się zaraz wydarzy. A, całe dziesięć życia i... i zniknęła. Całe dziesięć życia i zniknęła. Widzę, że to się bardzo tnie, na tym streamie tnie. Więc zaraz chyba będę musiał coś zmienić. Chyba zmienię na po prostu H D po tym, po tej cutscence.
What? What is that abomination?
Co to jest za stwór? Co to jest? Tu się pojawiło. Mhm. Dobra. Spróbujmy zrobić to w ten sposób. Chwila, chwila przerwy. Dobra. Niestety będę musiał wyłączyć streama, żeby zmienić ustawienie. Spróbuję zmienić to na zwykłe H D. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy będzie duża strata jakości i czy dalej będzie tak chciało. Więc żeby to zrobić, muszę włączyć streama od nowa. Tak więc yy, no, poczekajcie chwilę i zaraz wracamy z misją, z walką. To jest Shub-Niggurath już prawdopodobnie, mi się wydaje. Wracamy zaraz do walki, chyba finałowej.